Mijało niewiele czasu, odkąd Marek przejął kierowanie biurem, ale natychmiast postanowił przewrócić wszystko do góry nogami. Pierwszym krokiem była obniżka wynagrodzeń, oczywiście z wyłączeniem jego własnego. Ponieważ był bardzo zachłanny, prawie każdemu ściął pensję. Wielu pracowników jeszcze tego samego dnia złożyło wypowiedzenie. Ci, którzy zostali, wcale nie wykluczali odejścia, ale ponieważ nie mieli od razu dokąd pójść, byli zmuszeni znosić jego despotyczne zachowanie. Już teraz prawie połowa personelu odeszła. Marek tłumaczył, że niektóre stanowiska są bezużyteczne i zbędne. Tym, którzy zostali, nałożył dwa razy więcej obowiązków, a czasem musieli zostawać w pracy do późnego wieczora. Nawet sprzątaczki nie ominęły jego fanaberie, mimo że ona i tak niewiele zarabiała, więc również odeszła. Największym problemem było teraz to, czy znajdą za nią kogoś na zastępstwo. Za parę groszy nikt nie chciał cały dzień mopować podłóg i szorować klamek. Pracowniczka H R, pani Benedykowa, codziennie próbowała przekonać Marka, żeby choć trochę podniósł stawkę na stanowisku sprzątaczki. Tłumaczyła mu, że za takie pieniądze nigdy nikogo nie znajdą. I tak co rano, na zwyczajowym spotkaniu, Marek tylko narzekał, jak brudno i zakurzone jest całe biuro. Rzeczywiście robiło się coraz bardziej niechlujnie. Podczas jednego z porannych zebrań, gdy wyżalił się już na każdy możliwy temat, sam się zdziwił, jak kiedyś ten oddział firmy działał tak sprawnie. Po tym, jak przejrzał cotygodniowe raporty, przeszedł do kwestii obsadzenia stanowiska sprzątaczki. Jeśli szybko nie znajdziemy sprzątaczki, to wciągnę to do twoich obowiązków, wrzasnął prawie na panią Benedykową. Kobieta najchętniej by stamtąd uciekła, ale wiedziała, że w jej wieku nie tak łatwo znaleźć nową pracę. Więc kiedy Marek o tym mówił, po prostu milczała, słuchając jego bezsensownych pomysłów i żądań, a później w swoim gabinecie uspokajała się środkami na lęki. Na kolejnym porannym spotkaniu szef znów wyraził niezadowolenie z pracy pani Benedykowej, twierdząc, że sprzątaczki wciąż nie udało się znaleźć. Czy naprawdę tak trudno znaleźć sprzątaczkę? Przecież jesteśmy tacy świetni, że każdy chętnie pracowałby w stabilnej firmie, powiedział z wściekłością Marek i wolno podszedł do okna. Nagle zamilkł, a jego wzrok utkwił w czymś w oddali. Przy kontenerach na śmieci skromnie ubrana kobieta właśnie porządkowała kartony. Marek uśmiechnął się chytrze, po czym zwrócił się do pani Benedykowej. Mówisz, że nikt nie chce przyjść za takie pieniądze? Teraz wszyscy słuchajcie. Otworzył okno, bo na zewnątrz było dość ciepło. Hej, ty, żul, chodź tu na chwilę. Mam ofertę, która może cię zainteresować, krzyknął, ale dziewczyna nawet się nie odwróciła i dalej sortowała pudełka. Szefa to zaskoczyło, ale nie zamierzał się wycofać i stał się jeszcze bardziej pobudzony. Potrzebujesz trochę kasy? Chodźże, żul! Wrzasnął ponownie.
Dziewczyna nadal go ignorowała, co rozwścieczyło Marka, więc zwrócił się do pani Benedykowej, by wezwała ochroniarza. Ochroniarz szybko wpadł do sali konferencyjnej, gdzie Marek rozkazał: przyprowadź mi tę bezdomną spod śmietnika, już! Kilka minut później dziewczyna weszła do biura. Po kilku nieudanych próbach porozumienia okazało się, że jest całkowicie głucha, choć miała przy sobie jakiś aparat słuchowy, który albo nie działał odpowiednio, albo był bardzo tani. Żebraczka wyglądała na około trzydzieści lat i, co zaskakujące, z bliska sprawiała bardzo zadbane wrażenie. Miała czyste dłonie, a także schludne ubranie i włosy. Nie nosiła makijażu, co czyniło jej twarz jeszcze młodszą i świeższą. Włosy miała starannie uczesane, spięte w kok. A choć strój był skromny i nie do końca w jej rozmiarze, przynajmniej nie towarzyszył jej nieprzyjemny zapach. Szef, przypominając sobie, że osoby niesłyszące potrafią czytać z ruchu warg, zaczął mówić powoli, sylabizując: rozumiesz, co mówię? Dziewczyna kiwnęła głową. Chcesz pracę? Nic wielkiego, tylko trzeba sprzątać biuro, dokończył Marek. Dziewczyna stała chwilę w milczeniu, rozglądnęła się i w końcu skinęła głową, co sprawiło, że Marek prawie triumfalnie zerwał się na równe nogi. Był z siebie tak dumny. Odwrócił się do pani Benedykowej, która w milczeniu przyglądała się wydarzeniom. A nie potrafi pani znaleźć sprzątaczki, tak? Może zapomniała pani, jak się zatrudnia ludzi? Proszę się uczyć. Ta biedaczka nawet za jeszcze mniejsze pieniądze się zgodzi. Gdy zobaczył, że spojrzenie pani Benedykowej zaczyna być złowrogie, uznał, że nie powinien przesadzać, bo nawet bezdomna ucieknie za taką płacę. Tak więc odpuścił temat. Dziewczyna, którą w Polsce nazwano Laurą, następnego dnia rozpoczęła pracę. Codziennie przychodziła punktualnie, czasem nawet sporo przed rozpoczęciem zmiany i pilnie myła, czyściła, przecierała wszystko, co tylko napotkała. W tydzień biuro całkowicie zmieniło się na lepsze, ale to nie poprawiło nastawienia kolegów do niesłyszącej współpracowniczki. Często stawała się obiektem okrutnych i szyderczych żartów, a inni śmiali się z niej, wiedząc, że i tak ich nie usłyszy. Aparat słuchowy Laury był stary i słabej jakości, ale nawet w takiej kondycji wyłapywała czasem jakieś raniące uwagi na swój temat i na temat swojej pracy. Mimo wszystko, ponieważ w życiu zaznała już wiele trudnych chwil, nauczyła się panować nad sytuacją i nie przejmować obelgami. Nie mogła się jednak doczekać końca dnia, by wrócić do swojej małej, starej chatki na obrzeżach miasta. Nie była tam sama. Przygarnęła kilka bezdomnych zwierząt, w tym trzy kocięta, jedną kotkę, dwa psy i papugę ze złamaną nogą.
To właśnie te zwierzaki były jej stałymi towarzyszami, dzięki którym Laura była w stanie znosić codzienne upokorzenia w pracy, by móc je utrzymać. Ich wdzięczne spojrzenia sprawiały, że łatwiej było jej zapomnieć o codziennych trudnościach. Wieczorami, kiedy ona sama często jadła tylko chleb i piła wodę, dla nich zawsze starała się znaleźć coś smaczniejszego, bo ich pełne wdzięczności reakcje rekompensowały jej ciężki dzień. Pani Benedykowa była bardzo zadowolona z nowej sprzątaczki, bo biuro rzeczywiście było czyste. Natomiast kpiny współpracowników nie ustawały, a Marek też nie wydawał się szczególnie zachwycony. Sam nie potrafił powiedzieć, co go w niej drażni, ale z czasem ciche, mądre spojrzenie dziewczyny zaczęło zdobywać szacunek reszty. Nawet ci, którzy wcześniej wyśmiewali Laurę, zaczęli sobie uświadamiać, że jej przeszłość wcale nie była taka prosta. Mimo że była bezdomna, wyrażała się z klasą, a choć zwykle małomówna, to potrafiła czasem rzucić zaskakująco trafną i dającą do myślenia uwagę. Stało się jasne, że jej obecna sytuacja nie odzwierciedla jej rzeczywistych umiejętności. Tymczasem atmosfera w biurze robiła się coraz bardziej napięta i stresująca, bo Marek każdego ranka zachowywał się agresywnie podczas spotkań. Za wszystko obwiniał wszystkich, twierdząc, że to przez nich wydajność firmy dramatycznie spadła. Wraz z pogorszeniem sytuacji szef coraz częściej zwalniał pracowników, czasem kilku naraz. Coraz częściej krążyły pogłoski, że na końcu zostanie tylko on sam w biurze. Właściciel i prezes firmy, Norbert, który od podstaw zbudował to przedsiębiorstwo, coraz częściej odwiedzał oddział, najwyraźniej z powodu nagłego spadku wyników. Marek wykorzystał to, by wywierać presję na pracowników, żeby zaprezentowali się w jak najlepszym świetle przed Norbertem. Ale Norbert, który wielkim wysiłkiem stworzył tę firmę, nie zamierzał pozwolić, by upadła i wszystkimi sposobami próbował naprawić sytuację. Po kilku wizytach, gdy Norbert zauważył, że coś jest nie tak z morale pracowników, postanowił działać. Ogłosił, że w firmie odbędzie się generalne sprzątanie i każdy pracownik, włącznie z szefem, dostanie płatny dzień wolny. Nawet jeśli ktoś nie weźmie w tym udziału, zostanie mu to opłacone. Kiedy wszyscy byli nieobecni, Norbert kazał zainstalować w biurze ukryte kamery i podłączyć je do własnego komputera. Codziennie śledził, co się dzieje, żeby zrozumieć, co powoduje straty. Bez względu na poświęcony czas, każdego dnia od otwarcia do zamknięcia przyglądał się wydarzeniom, wytrwale zbierając dowody. Pewnego razu podczas zebrania w ręce Norberta trafił bardzo starannie opracowany plan rozwoju biznesowego, co go mocno zaskoczyło. Szybko go przejrzał i zapytał Marka, co to jest, kto to przygotował? Marek zauważył, że Norbert przygląda się materiałowi z zainteresowaniem i skromnie spuścił wzrok, sugerując: to moja praca, proszę pana. Przez to nie sypiałem po nocach. Mam nadzieję, że się spodoba.
Norbertowi rzuciło się w oczy piękne kobiece pismo, a pamiętał, że raporty Marka zawsze były napisane niedbale, chaotycznym charakterem pisma. Zaczął bardziej drążyć temat i zorientował się, że sposób myślenia Marka był tak samo zagmatwany jak jego bazgroły. Sprawdził nagrania z kamer i był wstrząśnięty, widząc, że Laura często do późna pracuje nad tymi dokumentami, całkowicie się w niej w nich zatracając, a do tego tworzy wykresy i rysunki z dziecięcą wręcz precyzją. Norberta irytowało, że tak długo nie dostrzegł, co dzieje się w jego firmie. Następnego ranka wezwał Marka do swojego gabinetu. Marek przybiegł w pośpiechu, ale kiedy zobaczył wyraz twarzy Norberta, nagle się zatrzymał. Ze spuszczoną głową słuchał gniewnych słów Norberta, podczas gdy wszyscy w biurze bali się poruszyć, by nie ściągnąć na siebie jego gniewu. Czy w ogóle rozumie pan, że przez swoją nieuczciwość prawie doprowadził pan ten oddział do ruiny? Zaczął Norbert gwałtownie. Jestem w szoku, ilu wartościowych ludzi straciłem przez pański nieznośny styl zarządzania. Wygonił pan moich najlepszych pracowników, których tak starannie wybierałem. Norbert, mogę wyjaśnić? Próbował Marek, ale Norbert mu przerwał. Nie chcę żadnych wyjaśnień. Jeszcze jakoś znosiłem, że zaczął pan podejrzany eksperyment, ale kiedy próbował pan przypisać sobie cudzą pracę, to przelało czarę goryczy. Norbert westchnął i kontynuował. Ma pan dziesięć minut, żeby spakować swoje rzeczy i odejść. Dotąd pewny siebie kierownik nagle wyglądał na całkowicie załamanego i przerażonego, gdy ruszył w stronę drzwi. Wtedy usłyszał, jak Norbert zwraca się do sekretarki, polecając: proszę zawołać Laurę, naszą sprzątaczkę. Gdy Laura weszła, Norbert zaprosił ją gestem, by usiadła i uprzejmie dał do zrozumienia, że ma zająć miejsce. Proszę mi powiedzieć, kim pani naprawdę jest. Widzę, że posiada pani niezwykłe zdolności, a nie była pani od zawsze w niekorzystnej sytuacji? Zaczął Norbert, a dziewczyna nieco speszona kiwnęła głową, potwierdzając to. Kiedy zaczęła mówić, Norbert zrozumiał, że mimo ubytku słuchu, Laura wcale nie była osobą z upośledzeniem umysłowym. Patrząc przez okno, cicho zaczęła opowiadać swoją historię. Pochodziła z bardzo biednej rodziny, ale od dziecka z pasją zdobywała wiedzę. Pomimo tego, że rodzice dużo pili, a nocami mieszkanie rozbrzmiewało pijackimi kłótniami, ona z determinacją się uczyła. Od trzeciej klasy aż do matury często chowała się w opuszczonym domku, gdy rodzice imprezowali, i tam w spokoju zagłębiała się w książki. O świcie zakradała się z powrotem do własnego mieszkania, zabierała ubrania i biegła do szkoły. Mimo trudnych warunków Laura skończyła szkołę z wyróżnieniem i z łatwością dostała się do ekonomicznej szkoły wyższej. Była inteligentna i zdeterminowana. Wszyscy wykładowcy ją lubili, a do tego miała wyjątkowe wyczucie w szybkim pojmowaniu zagadnień i chętnie pomagała innym studentom.
Nikt się nie dziwił, że z najwyższą średnią obroniła dyplom, bo administracja i zarządzanie były jej prawdziwą pasją. Na studiach poznała pierwszą wielką miłość, Konrada, który był o rok wyżej. Kiedy spotkali się na korytarzu, od razu poczuli, że się w sobie zakochali. Jednak zamożna rodzina Konrada nie była zadowolona z tego związku, tym bardziej z pomysłu, że ich syn poślubi biedniejszą, choć bardzo zdolną dziewczynę. To ich jednak nie powstrzymało, bo uczucie Konrada było tak silne, że poprosił Laurę o rękę, oznajmiając, że chce spędzić z nią życie. Tuż przed ślubem pojechali do przyjaciół na wieś. Byli w doskonałym nastroju, bo za tydzień mieli się pobrać, a do domu znajomych było już blisko. Wtem zapadła gęsta mgła, wszystko wokół zrobiło się białe, jakby spowiła ich mleczna zasłona. Nagle wpadli w oślepiające światła nadjeżdżającego z naprzeciwka samochodu. Rozległ się przeraźliwy pisk i potężne zderzenie. Kiedy Laura doszła do siebie, była już w karetce, a jej pierwsze pytanie dotyczyło stanu Konrada. Lekarze powiedzieli jej, że jej narzeczony niestety zginął, na co Laura zemdlała. Gdy znów otworzyła oczy w szpitalnej sali, od razu wyczuła, że coś się w niej zmieniło. Od tego momentu nie słyszała, a lekarze tłumaczyli nagłą utratę słuchu szokiem pourazowym. Na próżno prosiła, by wypuszczono ją na pogrzeb Konrada. Nie pozwolono jej nawet na ostatnie pożegnanie. Rodzice Konrada obwiniali ją za wypadek i twierdzili, że gdyby nie ci biedni znajomi, to ich synowi nic by się nie stało. Matka, wściekła, prawie rzuciła się na nią, sycząc, że jesteś dziwką, zniszczę ci życie. Najwyżej zatrudnią cię do sprzątania, będziesz żałować, że odebrałaś mi syna. W tamtej chwili Laura żałowała tylko, że nie to ona zginęła zamiast Konrada, bo wiedziała, że już nikomu nie będzie potrzebna. W domu też nie czekało nic dobrego, bo matka przyprowadzała kolejnych kompanów do picia, aż w końcu podczas dzikiej imprezy udało im się podpalić mieszkanie. Jej życie wypełniły same nie. Ani pracy, ani dachu nad głową, ani miłości, a teraz jeszcze brak słuchu. Nikt jej nie chciał. Nikt nie potrzebował bezradnej, niesłyszącej dziewczyny na ulicy. Początkowo sama próbowała nauczyć się czytać z ust. Później, kiedy udało jej się zarobić parę złotych na miejscowym targu, odłożyła je i kupiła sobie tani aparat słuchowy, który nie przywrócił jej w pełni słuchu, ale przynajmniej potrafiła wyłapać kilka słów. Od tamtej pory włóczyła się, aż w końcu znalazła schronienie w małej, rozwalającej się chatce. Nigdy nie skarżyła się na swój los, bo widziała tyle niesprawiedliwości, że po prostu starała się przetrwać. Wystarczało jej, że parę bezpańskich zwierząt mogło u niej znaleźć schronienie, bo to właśnie one dodawały jej sił i pomagały przetrwać każdy dzień. Jedyny problem pojawiał się, gdy przychodziły mrozy. Zwierzęta też marzły w nieogrzewanej chatce. Nawet teraz bardziej martwiła się o to, żeby koty i psy oraz papuga ze złamaną nogą nie zmarzły, niż o siebie.
Norbert słuchał tego wszystkiego w milczeniu, a kiedy skończyła swoją wzruszającą opowieść, przypomniało mu się, że kilka lat temu także słyszał o tragedii Konrada. Pamiętał bogatych rodziców i czuł szczery żal, że to się tak potoczyło. Jeszcze tego samego dnia zaproponował Laurze, zdolnej absolwentce zarządzania, by została nową dyrektorką oddziału, a kiedy dziewczyna się zgodziła, Norbert był bardzo usatysfakcjonowany tą decyzją. Oddział szybko nabrał tempa, a Norbert często pokazywał się w biurze, a nawet czasem odwoził Laurę do domu. Po pewnym czasie wszyscy już wiedzieli, że są parą, a wkrótce rozeszła się też wieść o ich ślubie. Norbert przygotował dla Laury idealny prezent. Pewnego dnia, po obiedzie, zajrzał do biura, zapukał do drzwi jej gabinetu i z uśmiechem powiedział: Kochanie, zrób sobie krótką przerwę, mam dla ciebie niespodziankę. W ręce trzymał dokument, który potwierdzał, że Laura stała się właścicielką schroniska dla zwierząt, gdzie wszystkie jej ulubione stworzenia miały zapewnioną opiekę. Ponieważ w nowym domu i przy obowiązkach dyrektorskich nie miałaby dość czasu, by się nimi zajmować, był to najwspanialszy sposób, by rozwiązać problem. Dodatkowo byli pełni radości, bo wkrótce miał urodzić się ich synek, co napełniało Norberta ogromnym szczęściem. W życiu Laury zdarzył się jeszcze jeden cud, którego lekarze nie umieli wytłumaczyć. Jej słuch nagle powrócił, jakby wcale nigdy go nie straciła. Od tej pory mogła znów cieszyć się pełnią życia. Okazały dom Norberta stał się dla niej prawdziwym domem, pełnym ciepła i miłości. Jaka jest twoja opinia o tej historii i bohaterach? Co ty byś zrobił inaczej? Twoje przemyślenia mogą pomóc tym, którzy przechodzą przez trudny okres.